Może najbardziej przecież oczywistym wydarzeniem dla, dla każdego człowieka jest to, że się spotykał ze śmiercią, a jednak człowiek nie chce o tym, o tej prawdzie myśleć, odsuwa od siebie. I to jest, no nie jest dobrym zjawiskiem, dlatego że, że człowiek nie uniknie spotkania się ze śmiercią. Myślę, człowiek powinien o tym, o tej prawdzie myśleć i z tą prawdą niejako się zżyć, żeby on do, tej, do tego spotkania ze śmiercią, gdy przyjdzie, był przygotowany. No nieszczęściem jest to, że teraz przeważnie ludzie umierają w szpitalach. A szpital, wiadomo, nie jest właściwym miejscem na to ostateczne odejście człowieka. No ja pamiętam jeszcze jako student, byłem tutaj w jednym szpitalu krakowskim, chyba na Kopernika, i, i akurat przy mnie umierał człowiek starszy już. Ja bardzo, ponieważ pierwszy to był właściwie taka pierwsza agonia, którą obserwowałem, bardzo tym się przejąłem, tam biegam po tych Do pielęgniarek, czy tu umiera człowiek, no one to spokojnie do, do tego podchodzą, bo e, dla nich to jest przecież e, dosyć częstym wypadkiem, że ktoś właśnie w szpitalu umiera. E, no więc właściwie człowiek powinien umierać w tym środowisku, w którym żyje, w tym otoczeniu i to jest właściwe zejście z tego świata, bo on z tymi wszystkimi osobami, z którymi on żył do tego czasu, on ich ma koło siebie i, i to zejście no, może jest takie bardziej spokojne. Natomiast w szpitalu no, na ogół się umiera w samotności. Żeby tą śmierć no, przybliżyć, żeby ona stała się czymś autentycznym, normalnym na co dzień, że ja niejako się przybliżam do tego spotkania ze śmiercią i gdy to nastąpi, żeby to było takie godne zejście z tego świata. Tym bardziej przecież, że jak nas uczy religia, my idziemy do Ojca. Tą śmierć kliniczną, no pierwsze właśnie takie tę książkę na ten temat właśnie napisał wspomniany Raymond Moody w latach siedemdziesiątych, ale już wiele, wielu innych badaczy poszło w jego ślady, głównie amerykańscy badacze, którzy potwierdzają Te jego tezy, które on właśnie on tam opisał i mniej więcej się tak pod, on właśnie sumują, że następuje cisza. Nawet wtedy, gdy jedzie się po, w karetce pogotowia, czy, czy właśnie ten jest przygotowanie do operacji, to, to właśnie osobnik, który się właśnie zbliża do śmierci, przeżywa taką jakąś wielką ciszę, uspokojenie. No i na ogół ten właśnie też się powtarza ten tunel, który spotyka właśnie przeżywających śmierć kliniczną, że przechodzą przez ciemny tunel w kierunku światła. I spotkanie z tym światem takim znowu tak, tak no, niespotykanym. E, obok nie tylko samo światło, ale ta cała aura jakaś taka e, bijąca ciepłem, bijąca miłością, z czym e, człowiek w życiu się nigdy nie spotkał. I również wielu z tych przeżywających śmierć kliniczną spotykają jakąś taką postać właśnie świetlaną, również właśnie emitującą to, to ciepło, miłość, jakąś taką atmosferę ziemi niebiańską. To ma być tym przewodnikiem do, po tej drodze do nieba. No i inne, pojawiają się inne postacie. Przeważnie ludzi, którzy, z którymi tutaj na tym świecie byliśmy blisko związani, a więc najczęściej rodzina, przyjaciele, którzy witają właśnie przybysza po tamtej stronie. No, to jest właśnie zastanawiające, że, czy potwierdzające raczej, że nie ma reinkarnacji, bo te dusze nie wracają z powrotem, skoro właśnie te spotkania się tam odbywały.
Jestem wypalonym miastem, w którym tylko gruzy. Jestem gwiazdą wystygłą, tylko lawa i popiół. Jestem śliską wnętrznością dawno wygasłej rzeki.